E, jest. Jest i on. Ja pierdziule. Klamot. Ja pierniczę. No nie podoba mi się to. Na Claymora to trzeba będzie się bić normalnie. No i fajny jest generalnie, więc... Więc byłoby miło go naklepać. Kurde. Ale żebym się na niczym nie nastakował. Bo chłop jakby się dobrze nastakuje, to będę miał przypał straszny. Zobaczcie, jaką kurteczkę piękną ma. A. Staki sobie już wbił dwa. No to na pewno chce się z nim bić. Zaraz sobie trzecim przedłuży. O, właśnie. Widzieliście? Trzeci sobie przedłużył staczek. No chodź, chodź, kolego. No i on tak się będzie ze mną bawił. No. No i co? Kurde, no. Hm. Ja pierniczę. To nieźle. Ciężko będzie to wygrać, powiem wam szczerze. Dobra, jest trafienie. Ja pierniczę. Jaki low. Nie, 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 nie stakuj się, nie stakuj się. Kurde, no. No! Fuck you! Ja pierniczę, no. Zaraz chłop mnie hitnie i po mnie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Jest! Mam cię, mam cię! No! No, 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 no! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu! Chodź tu! Jest! No! Jeden autos! Jest! <laughs> Jest! Kurde, ale go porobiłem! Ja pierniczę, jak go porobiłem! Ale jajca! Ale gościu musi być zmadowany teraz. O, ale to było piękne. No teraz, teraz mi powiedzcie, jakie to było piękne. Takie, żem przestery zrobił, że się mikro wyłączyło. <laughs>